Czy konto IKE dalej się opłaca? No bo w sumie z jednej strony mamy informację o tym, że zaraz wejdzie OKI, czyli nowy produkt inwestycyjny, na którym możemy inwestować bez podatku. No a mamy do czynienia z kontem IKE, na którym inwestujemy bez podatku. I pytanie, czy jeżeli wejdzie OKI, to IKE już się przestanie opłacać? Otóż nie. I dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego IKE wciąż się opłaca. Pokażę Ci taki prosty kalkulator i pokażę dokładnie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o potencjalne stopy zwrotu z tego nowego konta OKI oraz konta IKE. I też pokażę Ci, w jaki sposób krok po kroku takie IKE sobie założyć, no bo każdy może mieć takie konto IKE, ale po kolei. Najpierw, czym takie konto IKE jest? IKE, czyli indywidualne konto emerytalne. Jest to konto, które może mieć każdy, kto ukończył 18 rok życia. Tak naprawdę kto ukończył 16 rok, ale między 16 a 18 rokiem życia są tam pewne ograniczenia. Jeżeli przekroczyłeś 18 rok życia, nie ma już żadnych ograniczeń, możesz sobie takie konto IKE założyć. Istotną jest to, że takie konto IKE może być jedno. Czyli jak masz na przykład konta maklerskie u różnych maklerów czy u różnych brokerów, masz 5, 10, 15 kont, nie ma żadnego problemu. Konto IKE jest jedno i zawsze będzie jedno, czyli nie możesz otworzyć drugiego konta IKE, jeżeli już takie konto masz. I o co chodzi w tym samym koncie IKE? Ano to jest takie konto, na którym inwestujemy bez podatku. Jeżeli inwestujesz w jakiekolwiek akcje, ETF-y na zwykłym swoim koncie, to płacisz 19% podatku od zysków kapitałowych. Czy to jest wzrost kursu akcji, czy to jest dywidenda, to musisz zapłacić te 19%. Jeżeli masz do czynienia ze spółkami zagranicznymi i na przykład jest pobrana dywidenda od spółek zagranicznych 15%, to te 4 punkty procentowe jeszcze musisz dopłacić w polskim fiskusie. Tak to wygląda. No i tutaj całe na biało wchodzi konto IKE, konto, na którym nie ma tego podatku. Czyli jeżeli zarobisz powiedzmy 10 tysięcy złotych, to masz na swoim koncie 10 tysięcy złotych, nie płacisz żadnego podatku od tego. Ale są pewne haczyki odnośnie konta IKE. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. Partnerem odcinka jest firma XTB, na której można założyć swoje konto IKE i do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro inwestować całkowicie bez prowizji w akcje oraz ETF-y. Jeżeli założysz konto i wpiszesz jeszcze hasło KONRAD pisane dużymi literami, to odbierzesz dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. Bo niby wszystko fajnie z tym kontem IKE, ale są pewne haczyki. Haczyk jest taki pierwszy, że nie można wpłacać tam ile się chce. Są określone, z góry określone limity, ile możemy wpłacić w ciągu danego roku. Jeżeli chodzi o ten roczny limit wpłat na IKE, to jest maksymalnie 300% prognozowanego na dany rok przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. W taki sposób to wygląda. Co to oznacza? To oznacza, że to rok to się trochę zmienia i w tym roku, w 2025 jest to 26 019 zł. Dokładnie tyle można wpłacić na konto IKE maksymalnie. Można oczywiście wpłacić mniej. I tutaj ważna rzecz to są wpłaty, czyli te 26 019 zł to są wpłaty. Jeżeli na przykład zainwestujesz w jakąś spółkę dywidendową i ta spółka dywidendowa da Ci dywidendę, nie wiem, 1000 zł, 100 zł, 100 tysięcy złotych, to absolutnie to nie wchodzi do tego limitu. Czyli mamy do czynienia z tym, że liczą się tylko wpłaty, a jeżeli dostajesz na przykład dywidendy, to się absolutnie nie wlicza. Możesz dostać tyle dywidend, ile tylko zapragniesz. Nie ma to żadnego znaczenia. Ważne jest, że te 26 019 zł w tym roku to jest maksymalny limit, jaki możesz wpłacić. I pytanie, czy da się wpłacić więcej? No, kiedy będziemy zakładać konto IKE na XTB, to pokażę Ci, że jest to niemożliwe. Drugim haczykiem w koncie IKE jest to, że to, jak cała nazwa wskazuje, jest konto emerytalne. Czyli z tych pieniędzy, te pieniądze możemy wypłacić przy emeryturze, a dokładniej mówiąc od 60 roku życia, chyba że wcześniej nabywamy uprawnienia emerytalne. Więc jeżeli masz teraz lat 20, 30, 40 bądź 50, to to jest dla Ciebie konto długoterminowe, dlatego że dopiero przy 60 roku życia będziesz mógł takie konto rozbroić. Oczywiście to nie jest tak, że jeżeli coś kupisz tam, to musi to leżeć do 60 roku życia. Absolutnie nie. To możesz tam kupić i rzeczywiście to może leżeć. Możesz coś kupić i po roku sprzedać, możesz coś kupić i po dniu sprzedać. To zależy wyłącznie od Ciebie, jaką taktykę będziesz miał na swoim koncie IKE. Tutaj nikt Ci nie warunkuje tego, więc biorąc pod uwagę Twoje podejście inwestycyjne, ono nie musi być jakoś dostosowane do IKE. To może być takie samo, jak masz na przykład przy swoim zwykłym koncie maklerskim czy innym koncie, jakie masz inwestycyjne. Więc tutaj biorąc pod uwagę konto IKE, to jest konto długoterminowe pod takim względem, że możemy je zlikwidować dopiero przy 60 roku życia, chyba że wcześniej mamy te uprawnienia emerytalne, ale możemy inwestować jak chcemy, długoterminowo, średnioterminowo, możemy uprawiać tam day trading, co Ci tylko się podoba. I jeszcze jedna sprawa, jeżeli jesteś na przykład w podeszłym wieku, masz, nie wiem, 57 lat, to czy możesz założyć teraz konto IKE i przy 60 rozbroić? Założyć możesz, ale przy 60 nie możesz rozbroić, bo jest jeszcze jeden tam taki warunek, że muszą być wpłaty przez minimum 5 lat kalendarzowych. To nie musi być 5 lat bez przerwy, to nie musi być maksymalna kwota. Możesz wpłacić na przykład teraz 100 zł, za rok 100 zł, za 2 lata 100 zł, 3 lata 100 zł, 4 lata 100 zł i mamy już ten warunek spełniony. Czyli to nie muszą być maksymalne kwoty, kwoty jakie Ty chcesz, i to nie musi być 5 z rzędu lat kalendarzowych. Więc jeżeli na przykład jesteś już na emeryturze, powiedzmy masz te 60 lat albo 62 lata, konto IKE też może być dla Ciebie, tylko pamiętaj, że musisz przez te 5 lat, no nie musi być z rzędu, tak, ale przy tym podeszłym wieku myślę, że to jest całkiem logiczne, żeby przez 5 lat z rzędu na przykład wpłacić na to konto IKE. I jeżeli tak będziemy wpłacać, to po 5 latach przy 60 roku życia, no chyba że zaczęliśmy odkładać właśnie, nie wiem, na przykład w 57 albo 58 roku życia, no to te 5 lat trzeba obliczyć, ale przy 60 roku życia ogólnie tak z założenia można to konto rozbroić. I tutaj można rozbroić to jednorazowo, czyli cała kasa idzie od razu na nasze konto bez żadnego podatku, albo możemy stwierdzić, że my chcemy na przykład przez 10 lat wypłacać z tego emeryturę sobie dodatkową, nie wiem, na przykład 1000 zł, 1500, 5000, 7000, w zależności od tego, ile tam zgromadziliśmy. To jest nasza dowolność. Możemy jednorazowo go rozbroić, albo możemy też wypłacać sobie po prostu emeryturę przez jakiś określony czas, jaki tylko chcemy. To w 100% należy do nas. Czyli biorąc pod uwagę przewagi konta IKE nad zwykłym kontem maklerskim, tutaj nie płacimy podatku. I biorąc pod uwagę chociażby taki przykładowy kalkulator, mamy miesięczne wpłaty na IKE, niech to będzie powiedzmy 500 zł i niech będzie, że przez 25 lat oszczędzamy. 25 lat mamy do emerytury. Roczna stopa zwrotu indeksu WIG 8,39%, tutaj jest za lata sierpień 2019, sierpień 24. Pamiętajmy o tym, że to nie jest tak, że na 100% będą takie same stopy zwrotu. One mogą być różne, mogą być na minusie, mogą być na plusie. My tego nie wiemy, przyszłości nigdy nie znamy. Ale zauważmy, oszczędzając 500 zł i wpłacając je na konto IKE, jeżeli byłaby właśnie taka roczna stopa zwrotu indeksu WIG przez 25 lat, to się okazuje, że zaoszczędzimy prawie 68 tysięcy złotych podatku właśnie dzięki konto IKE. Będziemy mieli 150 tysięcy wpłat, ale nasz zysk na koncie IKE to będzie prawie 357 tysięcy, gdzie na zwykłym koncie nawet nie dobijemy do 300 tysięcy i w ten sposób to wygląda. Oczywiście możemy tutaj lawirować, jeżeli chodzi o lata do emerytury, w zależności ile my mamy i jakie miesięczne zarobki są, przez to też ile miesięcznie będziemy mogli na to IKE wpłacać. No tutaj akurat w tym kalkulatorze nie możemy manipulować stopą zwrotu, ale są oczywiście inne kalkulatory i tam też możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli na przykład mam 30 lat, chcę wpłacać 500 zł miesięcznie, 6% to jest ta zakładana roczna stopa zwrotu, zauważmy zaoszczędzony podatek prawie 62 tysiące złotych. Możemy tutaj sobie oczywiście lawirować, czy to będzie bardziej 4%, czy to będzie bardziej na przykład 8%, w zależności od tego, jakie parametry przyjmiemy, takie oszczędności będą, ale jedno jest pewne, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek zysk na koncie IKE, to oszczędności podatkowe tutaj będą. No więc widzimy, że porównując do zwykłego konta maklerskiego, konto IKE się po prostu opłaca. Ale teraz pytanie, czy w stosunku do tego nowego konta, konta OKI, będzie to się opłacało? Tak. I tutaj trzeba sobie wyjaśnić znowu. OKI to jest nowy produkt inwestycyjny, który dopiero ma wejść. Pamiętajmy, że to jest decyzja polityczna, czy to wejdzie, czy nie, więc jeszcze w 100% nie wiemy, czy rzeczywiście to wejdzie, ale w największym skrócie. Konto OKI to jest nowy produkt inwestycyjny i tam do 100 tysięcy złotych nie ma żadnego podatku. Zauważmy, przy okazji konta IKE nie ma żadnego podatku i przy okazji konta OKI też nie ma żadnego podatku, ale do 100 tysięcy złotych. Z tym, że konto OKI możemy rozbroić kiedy chcemy. To nie jest konto emerytalne, możemy to założyć konto i rozbroić na przykład, nie wiem, za rok, albo za 5 lat, albo za 3 dni, kiedy tylko chcemy i nie zapłacimy podatek. Konto IKE też można rozbroić po drodze, czyli można za 3-5 lat, wtedy kiedy jeszcze nie osiągniemy wieku emerytalnego, rozbroić, ale po prostu zapłacimy podatek, który i tak byśmy zapłacili. Więc tutaj jest to przewaga konta OKI. Ale z drugiej strony jest to pewien problem. No, pierwszym problemem oczywiście jest to, że my jeszcze tego konta nie mamy. Nie wiemy, czy ono wejdzie i czy w takiej formie, jakiej są zapowiedzi.
A drugi, myślę, że bardzo istotny warunek jest taki, że tam możemy inwestować do 100 tysięcy złotych bez podatku. Później jest podatek od aktywów 0,8-0,9%. Takie są na razie założenia. Zobaczymy, jak to dokładnie będzie, ale biorąc pod uwagę konto OKI, płacimy od aktywów, czyli nieważne, czy jest zysk, czy jest strata, czy nic się nie dzieje i cały czas mamy tyle same. My powyżej 100 tysięcy złotych będziemy płacić zawsze ten podatek. W przypadku konta IKE tego podatku nie płaci się w ogóle. No i pytanie, jak to się będzie opłacało, jeżeli chodzi o konto OKI versus konto IKE? No to taki krótki, szybki kalkulator. Tutaj ważna rzecz, konto OKI jest kontem wzorowanym na ISK, takim skandynawskim kontem, dlatego też tutaj pokazałem, tam jest podatek 0,85% rocznie od całej wartości aktywów, chociaż to się zmienia cały czas w czasie. W każdym razie, jeżeli chodzi o to OKI, bez podatku 100 do 100 tysięcy, a powyżej ma być 0,8-0,9% podatku od wartości aktywów co rok. Więc no, mówimy o tym, że co roku tu płacimy podatek, a w przypadku konta IKE nie płacimy w ogóle tego podatku. Oczywiście, jeżeli wytrzymamy do tego 60 roku życia. Nie wiemy, czy to będzie 0,8 czy 0,9, czy może trochę więcej, więc ja założyłem i 0,8 i 0,9 tutaj oraz konto IKE i zwykłe konto maklerskie. Jeszcze dodałem konto maklerskie, gdybyśmy mieli podatek 15%, powiedzmy tak jak jest w Stanach Zjednoczonych. I tutaj ważna rzecz, to jest bardzo łopatologiczny kalkulator. Zupełnie inaczej jest, jeżeli mamy na przykład średnioroczną stopę zwrotu 5, ale jest w jednym roku minus 5, plus 5, minus 3, minus 6, plus 18 i tak dalej, niż gdybyśmy mieli cały czas plus 5, plus 5, plus 5. Teoretycznie średnia stopa zwrotu jest taka sama, ale prawda jest taka, że zwłaszcza na koncie OKI te wartości będą zupełnie inne, więc no tutaj to jest, jeszcze raz powtórzę, taki bardzo prosty kalkulator. I powiedzmy, że na początku wkładamy 20 tysięcy w każde z tych kont. No to mamy na końcu 20 tysięcy złotych. To jest, myślę, że zupełnie logiczne. Powiedzmy, że dopłacamy rocznie, niech to będzie 6 tysięcy złotych, czyli nasze 500 złotych miesięcznie. Liczba lat inwestycji. No i teraz, jeżeli to jest na przykład 2 lata inwestycji, powiedzmy, roczna stopa zwrotu jest na poziomie na przykład 5%, no to okazuje się, że czy to będzie konto OKI, czy to będzie konto IKE, nie ma żadnego znaczenia. W stosunku do zwykłego konta maklerskiego będziemy mieli dokładnie takie same oszczędności. Dlaczego? Dlatego, że zauważmy, wartość końcowa nie przekroczyła 100 tysięcy złotych. Jeżeli my tutaj nie przekroczymy tych 100 tysięcy złotych, to cały czas konto OKI i konto IKE będą dokładnie tak samo atrakcyjne dla nas. Zauważmy, że w momencie, kiedy przekraczamy 100 tysięcy złotych, tutaj już mogą zacząć się robić różnice. No i biorąc pod uwagę te 100 tysięcy złotych, powiedzmy, że mam tutaj wartość końcową około 100 tysięcy złotych i w koncie IKE, i w koncie OKI, od razu widzimy, że maklerskie są po prostu słabsze. Czy to zwykłe maklerskie, czy 15% podatkiem byłoby słabsze. Ale jeżeli chodzi o konto OKI i konto IKE, dalej jest dokładnie takie same oszczędności. Więc teoretycznie wygląda wszystko fajnie. No ale co się będzie działo, jeżeli się okaże, że jednak inwestujemy więcej niż te 100 tysięcy złotych, mamy więcej niż te 100 tysięcy złotych, więc inwestujmy przez na przykład 20 lat.
No i co się okazuje, jeżeli to będzie średnia roczna stopa 5% i tutaj zakładamy, że za każdym razem to będzie 5%, jak mówię, to jest ten łopatologiczny przypadek, to zauważmy, że na koncie IKE my oszczędzimy 23 tysiące złotych, na kontach OKI 10, 11, 12 tysięcy. Więc zauważmy, że przy wyższych kwotach konto OKI robi się już dużo mniej atrakcyjne niż takie konto IKE. Jeżeli będziemy na przykład bardzo dużo dopłacać, powiedzmy, że dopłacamy 20 tysięcy rocznie, no to okazuje się, że przy niskich stopach zwrotu konto OKI może nawet być na minus. Dlaczego? Dlatego, że tam płacimy od aktywów, a jeżeli mamy niskie stopy zwrotu, powiedzmy to jest 5% i mamy wysokie wpłaty, no to tutaj się okazuje, że bardzo duża część tego naszego wyniku całkowitego to jest nasz kapitał, zwykły kapitał, od którego przy koncie OKI również płacimy podatek. Przy koncie IKE w ogóle nie płacimy żadnego podatku, więc konto OKI może nam się nawet nie opłacać, kiedy ta roczna stopa zwrotu jest niska. Kiedy ona robi się w miarę wysoka, no bo to okazuje się, że już to konto OKI się nam opłaca, ale wciąż konto IKE jest najlepsze. Można powiedzieć, można wysnuć taki wniosek. Konto IKE jest najlepsze zawsze, konto OKI dorównuje konto IKE do 100 tysięcy złotych. Czyli mamy jasność, jeżeli inwestujesz poniżej 100 tysięcy złotych, no to konto OKI jest bardzo dobre, ale jeżeli jest to powyżej 100 tysięcy złotych, a jeżeli inwestujesz długoterminowo, to to się zrobi z czasem powyżej 100 tysięcy złotych, no to jednak konto IKE to jest absolutny must have. Teraz pytanie, w jaki sposób takie konto IKE założyć? Proszę bardzo. Konto IKE w XTB, czyli u partnera dzisiejszego odcinka, można założyć tak naprawdę kilkunastoma kliknięciami. Teraz to, co widzisz przed sobą, to jest ekran z mojego telefonu, dlatego że należy mieć aplikację mobilną XTB, żeby założyć sobie takie konto IKE i trzeba mieć też konto zwykłe właśnie w XTB. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób takie konto założyć, na końcu tego odcinka jest odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę i pokazuję, w jaki sposób ja to robię. A teraz zakładamy konto IKE. Jeżeli masz aplikację XTB, widzisz taki ekran, klikasz portfolio. Trochę na dole jest coś takiego jak konto IKE, klikamy to konto IKE, no i to jest właśnie ta dodatkowa emerytura, 0% podatku, brak ukrytych kosztów, 0 zł za otwarcie takiego rachunku, 0% prowizji do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro, jedynie to może być koszt przewalutowania 0,5%. Mamy prawo do akcji ułamkowych chociażby w przypadku konta IKE i też jest oprocentowanie środków. Można oczywiście to konto rozbroić, kiedy chcemy, można też wypłacić część kwoty, to też jest dozwolone. Klikamy otwórz konto IKE. Teraz pytanie, czy stworzyć nowe konto, czy przenieść. Jeżeli mamy gdzieś konto, no to należy je przenieść. Jeżeli nie mamy nigdzie konta, tworzymy. Pamiętajmy, można mieć jedno konto IKE. Stwórz nowe konto. Możesz posiadać tylko jedno konto IKE. Środki z IKE możesz wypłacić w dowolnym momencie, w tym przed spełnieniem warunków, po prostu tracimy korzyści podatkowe. To konto nie może być współdzielone. Biorąc pod uwagę konto IKE, czy chcesz wskazać uposażonych? Tutaj chodzi o to, kto ma dziedziczyć te pieniądze po naszej śmierci, dlatego że środki na koncie IKE są dziedziczone. Nie, wolę wskazać uposażonych później. Teraz należy przeczytać wszystkie zgody. Jeżeli przeczytamy te zgody i regulaminy, no to należy je zaakceptować. Klikamy załóż konto IKE.
Przygotowujemy Twoje konto IKE. Poczekaj, nie zamykaj ekranu, zwykle zajmuje to około 20 sekund. Sam jestem ciekawy, czy rzeczywiście <laughs> zajmie to dokładnie 20 sekund, czy trochę więcej. W każdym razie zauważmy, były 4, 5, 6 kliknięć mniej więcej i już zaraz nasze konto IKE powstanie, nasze konto IKE zaraz będzie założone. Masz już IKE, czas na inwestycje. Udało Ci się założyć konto emerytalne IKE, zasil konto IKE i zacznij inwestować. Więc możemy kliknąć zacznij inwestować, no i w tym momencie możemy wpłacić pieniądze na konto IKE. I zauważmy, mamy wykorzystano 0, pozostało 26 019 zł. I dlatego nie jesteśmy w stanie wpłacić więcej tutaj na IKE, dlatego że pokazuje nam dokładnie, ile pozostało do wpłat. Wolnych środków akurat na swoim koncie mam 240 zł, więc powiedzmy, że wpłacę, niech będzie 200 zł na to konto IKE. No i jeżeli mam 246, klikam zasil konto IKE. W tym momencie 200 zł wlatuje na moje konto IKE, nie ma tam żadnych prowizji za to. Wartość rynkowa 0, wolne środki 200 zł, pozostały limit 25 819 zł. I teraz jeżeli kliknę sobie inwestuj, no to mogę znaleźć jakieś akcje bądź ETF-y, w które na przykład będę chciał zainwestować. Powiedzmy, że chcę zainwestować na przykład w ETF-a na S&P 500, bo uważam, że Stany Zjednoczone rozwijają się i dalej będą się rozwijały, więc chcę zainwestować w takiego ETF-a na S&P 500. Więc mogę znaleźć właśnie takiego ETF-a. Tu mamy ETF-y polskie, akcyjne, obligacje, surowcowe, iShares Core S&P 500 to jest, myślę, że najbardziej popularny ETF. Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o taki ETF. Jeżeli go klikniemy i klikniemy to I, to mamy informację właśnie o podstawowe informacje, dywidendy. Tutaj jest brak dywidend ze względu na to, że ten indeks, ten ETF jest akumulujący. On w tym momencie jest w euro i pytanie teraz, czy chcemy w euro, czy może bardziej w dolarze, no bo są i takie w euro, i też takie w dolarze. Dalej mamy informację o ryzyku, jakie miała alfa, ROA, ROE, współczynnik Sharpe'a. Biorąc pod uwagę inne informacje, mamy też aktywa, jakie są największe aktywa. No oczywiście, skoro to jest indeks na S&P 500, no to Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon to są te najważniejsze aktywa, jeżeli chodzi o ten ETF. No i myślę, że najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o informacje związane z ETF-em, TER, czyli całkowity koszt tego funduszu, to jest 0,07. Więc jest on niskokosztowy, akumulacyjny, czyli dywidendy nie są wypłacane, są akumulowane. Jest on w euro. No i biorąc pod uwagę stopy zwrotu, zauważmy, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o te ostatnie stopy zwrotu. Więc ten ETF chcę kupić. No i w tym momencie, jeżeli chodzi o tego ETF-a, mogę kupić za określoną gotówkę, albo ewentualnie mogę wpisać, jaki wolumen chcę tego ETF-a kupić. Tu oczywiście pamiętajmy, że mamy akcje ETF-y ułamkowe, więc możemy to zrobić za ułamek tej wartości. Możemy kliknąć na wartość, niech to będzie na przykład za 50 zł.
I jeżeli chodzi o tę wartość 50 zł, dokładnie pokazane, jaki jest wolumen 0,0199, dostępne środki mam 200, prowizja 0, ze względu na to, że prowizji nie ma do 100 tysięcy euro. Jeżeli kliknę buy, napisane jest, że rynek jest obecnie zamknięty, Twoja transakcja zostanie zrealizowana po najlepszej cenie w momencie otwarcia rynku, czyli jak rynek będzie otwarty. No i kurs wymiany tutaj 4,2266, marża 0,5%, finalna kwota inwestycji 49,95. Tak, chcę potwierdzić zlecenie market i jeżeli to zrobię, no to w momencie otwarcia rynku to zlecenie zostanie zrealizowane. W tym momencie to jest jako zlecenie oczekujące. Mogę je oczywiście w tym momencie usunąć. W taki sam sposób kupuję akcje. Zauważmy, w otwartych pozycjach nie mam jeszcze nic, ale w oczekujących już jest ten ETF. W wolnych środkach mam 150 zł i 5 groszy, w wartości rynkowej 49,95. Jeżeli teraz chciałbym na przykład dopłacić do tego konta, wystarczy, że kliknę na górze te koło zębate i tam mam wpłać środki, mogę również wypłacić środki, edytować uposażonych, przenieść konto z XTB, więc tutaj są te wszystkie opcje. I w ten sposób te pieniądze można wpłacić, w ten też sposób inwestujemy, czy to jeżeli chodzi o akcje, czy to jeżeli chodzi o ETF-y. I w ten sposób inwestujemy w ETF-y, inwestujemy również w akcje, no bo jeżeli chodzi o takie inwestycje ETF-y, akcje, oczywiście możemy kupować po cenie rynkowej, tak jak to przed chwilą zrobiłem, ale możemy też robić zlecenia stop limit, czyli z ceną, jaką my chcemy, czyli na przykład kupimy dopiero w momencie, kiedy spółka spadnie, nie wiem, do 70 zł albo urośnie do 100 zł. Możemy też oczywiście takie rzeczy robić. Podsumowując, czy konto IKE dalej się opłaca? Tak, zdecydowanie tak. Czy jak wejdzie konto OKI, to konto IKE będzie się opłacało? Zdecydowanie tak. Myślę, że jeżeli chodzi o konto IKE, to powinien być w tym momencie pierwszy wybór dla nas. W momencie, kiedy będzie OKI, może to być ten drugi wybór. Dlaczego? Ze względu na to, że nawet jeżeli nie chcemy inwestować do emerytury, to i tak nie szkodzi nam nic założyć takie konto IKE i po prostu je zlikwidować za 5, 7, 15 lat. Także nawet jeżeli zamierzamy zbierać, nie wiem, na wkład własny, na samochód, na cokolwiek innego, to i tak takie konto IKE myślę, że jak najbardziej warto mieć. Jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie konta IKE, napisz o tym w komentarzu, chętnie odpowiem, a ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Standardowo życzę samych zysków. Trzymaj się, cześć!